Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z dość nowej serii, czyli z Call of Duty Black Ops sześć i zagramy sobie w kampanię.
Kolejny Siema widzowie. Siema widzowie.
Oczywiście tak, jaki tryb? Yy, no, nie wiem. Weźmiemy rekrut, żeby przejść to z nami specjalnie.
Siema widzowie, to ja ten z Williamson.
No, to jest... A jak coś widzowie, będziemy pomijać sobie takie filmy. Dla, y...
To weź to pomiń, czy nie da się.
No, dlatego y, widzimy się w gierce. Już widzowie jesteśmy i pomijamy sobie właśnie to.
Siem, e, widzowie, łapkujcie i subskrybujcie ten kanał, bo e, jak dobijemy na moim kanale Julianson i na kanale Pączek F N, dobi-, e, dobijemy po czterdzieści, nagrywamy daily na obu kanałach.
Wow, widzowie!
Na obu kanałach zaczynamy daily, więc subskrybujcie.
U.
A, o kurde, ale grafika.
No.
Dobra, i y, jeszcze tylko wam powiem, żebyście subskrybowali, y, łapkujcie, komentujcie, więc miłego, miłego oglądania wam życzę.
Wow, widzowie, jak się to zaczyna. No, dobrze widzowie, my lecimy sobie dalej.
życzę.
To, to źli? Dobra, strzelaj. Tak, to źli. <clears throat> Drugą broń mamy taką, widzowie. I w nowym Call of Duty jest Marshal i Hero. Dobra. Uuu, ej, co jest? To Call of Duty. A jak się nożem? Ha, to jest... A nożem tak. Taka likwidacja. Uhuhu. Dobra, dostał. Przeszukuj teren, przeszukuj teren. Dobra, widzowie. U. Dobra, widzę. Lecimy, widzowie. Mamy wciąż ten przeszukuj teren. Uuu, ej, ich dwóch. <clears throat> Nazywa się to podwójne zabicie. Gdzie to? Aha. No i musimy wejść sobie do... O kurde! Nie wiem. O kurde, widzowie, ale... Kur... O kurde.
Czemu mi się tak ekran zrobił? Co my musimy z nim iść? Jak coś, widzowie, będziemy jedną misję sobie nagrywać, no bo yy, <clears throat> tak w sumie yy,
Nie, bo chcemy też nagrać oczywiście na mój kanał, więc obserw-, znaczy łapkujcie i subskrybujcie nas dwóch, więc...
no, yy, przypominam, że subskrybujcie kanał Julia, Julianson, no i Pączek F N. Dobra.
I w ogóle strasznie was przepraszam, że już nie nagrywam za dużo na Julianson, ale no wiecie, no za, za dużo czasu nie mamy i mamy treningi co pra-, praktycznie prawie codziennie i nie wiem, no.
Okej. Uuu, oj, widzowie, tu jest takie coś?
Jak coś, trenujemy piłkę nożną.
Nie uwierzycie! O kurde, widzowie, tu jest to auto!
Co jest? Ej!
W, ka- w kampanii.
Auto tu jest.
Dobra, już wiem, widzowie. To jest nasza szansa.
Ej, a dasz mi zagrać potem?
Tak.
Nie.
Dobra. Dobra, zmiotło ich.
Uważaj, żebyś nie wezmą.
Dead. Nie, spokojnie, ja nie jestem słaby. Ja jestem...
Brawo.
Też.
Dobrze, że jestem kill.
O kurde. Ile krwi. Dostał. Dostał. Dostał.
Więc widzowie, wiecie co już robić, czyli obserwujcie, znaczy...
Dostał.
O, i nas na TikToku oczywiście obserwujcie.
No.
TikTok y, naszego Pączka to jest... Y, no Pączka F N, co tu gra teraz. Y, TikTok jego się nazywa Legioniści tysiąc dziewięćset szesnaście, a mój TikTok, y, mój TikTok Julianson Olszewski, y, więc obserwujcie nas.
To Julianson Olszewski. No.
Ale bardziej obserwujcie Legioniści tysiąc dziewięćset szesnaście, bo on ma strasznie mało obserwacji, ja mam sporo, więc...
Uuu! No, y, nie to, żebyście nie obserwowali Julianson Olszewski.
Ale mnie też obserwujcie oczywiście, więc...
No, po prostu chciałbym wbić tysiąc sub, y, o Jezus, y, i subskrypcji, i y,
Obserwujących i subskrypcji, bo będziemy mieli swój kod w Fortnite.
jak to wbijemy oczywiście.
A jakbyśmy mieli, to... O kurde.
Oj, ten no, no kurde. Ale kurde flary.
Nie biegnij tak, bo pierdolniesz. I pierdolnął.
Dobra. Co to było? Ej, widzowie.
Co?
Śmierć to jedyna tymczasowa komplikacja.
A daj zobacz. Mogę zagrać, czy nie?
Czekaj.
Mm.
Aha, oni R P G-iem tu walą. A, to G G. O, nie walą. Dobra. Dostał ten z R P G-iem. A ten se leży, ten. Coś jeszcze? Ten. Ten. Ojej. Jeszcze dobijemy go sobie, widzowie.
Oj, przepraszam.
Julek! Czekajcie, widzowie.
Wy, wy, już jesteśmy.
Dobra, widzowie, już jesteśmy.
<laughs> Przepraszam was, bo po prostu położyłem rękę na kamerze i się trochę przekrzywiła.
Skocz! O kurde, ej, to będzie epickie chyba. Skaczemy. Czego ty nie robisz?
Dzięki.
Dobra, widzowie, teraz gra Julek. Jak będzie słabo grał.
Ty, co ty gadasz? No, miałeś nie mówić naszych imion.
A, okej.
No dobra, to już i tak powiedzmy. Ja jestem Julek, a Pączek to jest Seba.
O nie, ale...
Co jest? Już siedem minut? osiem minut już prawie. Co jest? Ej, a tego się nie da pominąć?
Czekaj, daj. Nie, nie, na razie. Nie, tego się nie.
To weź prze... Yy, tak, zastopuj. Ej, widzimy się po filmiku.
Jest, dobra, widzowie, już jesteśmy. Musisz we, y, R P G helikopter.
R P G. I w których?
Czekaj, nie celuj.
A gdzie on jest? O, jest. Dostał.
Dobra.
Wu! Ale dostał.
Czekaj, wal go, wal go, wal go cały czas.
Dobra.
Ognia wal.
O kurde, dostaliśmy.
Jol, co ty robisz?
Jeszcze walnąłem go.
Nie trafiłeś go.
Jak nie trafiłem, patrz.
O, wal, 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 dobrze, brawo.
Dostał.
O kurde.
O nie!
Dostał. Dead. O kurde.
A co jak się na mnie wy-, wywalił?
O kurde, widzowie. Co jest?
Czyli będziemy już mówić sobie po imionach. Czyli jeszcze raz wam powiem. Ja jestem Julek, a tu jest Seba.
No.
Sebastian.
A to Jul Julian, Julian.
Ale nazwiski nie mówimy. Nie, nie mówimy o nazwiskach.
No. Czekaj.
Jest, można pominąć, dobra.
Dobra, widzowie, już pierwsza misja za nami, a my widzimy się w kolejnej misji, czyli w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału e, Chrisu siedem jeden, Julianson i Pączek F N.
Widzimy się! Kto to jest Chrisu?
Borek. No i, e, no i dziękujemy za oglądanie i nara.
A.